Ja sama, przechodząc jedenaście operacji, byłam trzy razy na granicy życia i śmierci, mam w sobie wielką pokorę, Kasia. Ja prowadzę przez tkanki zdrowia, żebyśmy odzyskiwali równowagę i spokój, ale ja nigdy nikomu na żadnym poziomie nie mówię, przyjdź, a będziesz uzdrowiony, bo to by było, to by było nie w porządku względem ludzi. Ale opowiem Ci jeszcze jedną historię. Może z półtora roku przyszła do mnie kobieta, która przeszła przez bardzo długą drogę tak zwanego rozwoju, duchowości i pracy nad sobą. No bo Kasia, umówmy się, gdyby rozwój duchowy taki czy inny, jakkolwiek postrzegany i terapia przedłużały nam życie, no to byśmy wiedzieli, co zrobić, żeby być wieczni. Ale to tak nie działa.
No tak.
I przyszła do mnie i była zaskoczona w ogóle, bo dużo medytowała, pracowała z energią, ze sobą, z ludźmi. Nikt nie jest ochroniony tylko dlatego, że ma dostęp do czegoś wielkiego albo większego. I usiadła koło mnie, popatrzyłam na nią, zapytałam, o co chodzi, powiedziała, że o diagnozę. Popatrzyłam na nią i powiedziałam, to jest ostatnia, najważniejsza lekcja duchowości, jaka przed tobą.